O miłosierny i współczujący Boże, w tej chwili bólu i utrapienia stoję przed Tobą z pokorą i wiarą. Uznaję, że tylko Ty masz moc uzdrowienia wszystkich chorób, które dotykają moje ciało i moich bliskich. Proszę Cię, Panie, abyś wylał na nas swoje łaski i boskie uzdrowienie. Ojcze Niebieski, proszę, abyś wysłał swoich uzdrawiających aniołów, aby byli wokół nas, chroniąc nas przed wszelkimi krzywdami i przynosząc ulgę w naszych chorobach. Niech Twoja obecność będzie odczuwalna w każdej chwili słabości i bólu, wzmacniając nas i odnawiając nasze siły. Panie, jesteś lekarzem, naszym wielkim uzdrowicielem. Ufając w Twoją nieskończoną dobroć i moc, pokładam w Tobie całą moją ufność. Niech Twoja wola wypełni się w naszym życiu, obdarzając nas uzdrowieniem fizycznym, a także uzdrowieniem wewnętrznym, abyśmy mogli stawić czoła przeciwnościom losu z wiarą i odwagą. Kochający Boże, spójrz ze współczuciem na wszystkich, którzy cierpią na poważne i upośledzające choroby. Pociesz ich serca i umocnij ich wiarę, aby nawet w najtrudniejszych chwilach odnaleźli nadzieję. Niech poczują Twoją miłość, która ich otacza i wspiera w ich uzdrawiającej podróży. Panie, obdarz mądrością lekarzy, pielęgniarki i pracowników służby zdrowia, aby mogli być narzędziami Twojego uzdrowienia i Twojej miłości w świecie. Niech Cię prowadzą w diagnozie i leczeniu, przynosząc ulgę i pocieszenie chorym. Boże wszelkiej pociechy, pociesz tych, którzy stracili bliskich z powodu choroby. Daj im siłę, aby stawić czoła smutkowi i tęsknocie, wiedząc, że pewnego dnia spotkają się ponownie w Twojej obecności. Osusz jego łzy i odnów w Tobie nadzieję, Ojcze. Ojcze Niebieski, wysławiam Cię i dziękuję za każdy znak uzdrowienia i wyzdrowienia, którego byłem świadkiem w moim życiu i w życiu otaczających mnie osób. Jesteś Bogiem, który czyni cuda i ufam, że Twoja moc działa w nas właśnie teraz, przynosząc nam pełnię zdrowia i dobrego samopoczucia.
Panie, usuń od nas wszelkie zło i wszelkie choroby i obdarz nas swoim pokojem, który przewyższa wszelki rozum. Niech nasza wiara umacnia się każdego dnia, wiedząc, że w Tobie znajdujemy prawdziwe źródło uzdrowienia i odnowienia. Boże wszelkiej łaski, pomóż nam dbać o nasze ciała jako świątynię Twojego Ducha Świętego. Spraw, abyśmy pilnie zabiegali o zdrowe nawyki i dbali o zdrowie fizyczne, psychiczne i duchowe, abyśmy mogli żyć w obfitości zgodnie z Twoją wolą. Panie, nawet w chwilach bólu i cierpienia pomóż nam znaleźć powody do wielbienia Twojego imienia. Niech nasza ufność do Ciebie będzie niezachwiana, wiedząc, że jesteś naszą ucieczką i siłą, najaktualniejszą pomocą w utrapieniach. Boże wszelkiej pociechy, ulecz emocjonalne rany osób zmagających się z chronicznymi i długotrwałymi chorobami. Daj im odwagę i nadzieję, aby nadal walczyli, wiedząc, że jesteś Bogiem, który może wszystko i który nigdy ich nie opuści. Ojcze Niebieski, proszę Cię, abyś odnowił nasze siły i przyodział nas w Twoją zbroję, abyśmy mogli stawić czoła bitwom z chorobami. Obyśmy trzymali się Twojego słowa i Twojej obietnicy, że jesteś naszym obrońcą i wyzwolicielem. Panie, daj nam rozeznanie, abyśmy mogli zrozumieć zamysły Twojej woli nawet pośród ucisków. Obyśmy w każdym wyzwaniu, przed którym stoimy, wyciągnęli cenne lekcje wiary, wytrwałości i wdzięczności, ufając, że wszystko działa dla naszego dobra. Boże nadziei, wzmocnij naszą wiarę, abyśmy potrafili patrzeć poza obecną sytuację i wierzyć w Twoją obietnicę obfitego życia. Niech nasza ufność będzie zakotwiczona w Tobie, wiedząc, że jesteś Bogiem, który czyni cuda i nigdy nas nie opuszcza. Kochany Ojcze, chroń nas przed strachem i niepokojem, które często towarzyszą chorobom. Obyśmy oddali Ci wszystkie nasze zmartwienia i odnaleźli pokój w Twojej miłości, która nas utrzymuje i podtrzymuje.
Panie, udziel nam łaski przebaczenia tym, którzy słowami lub czynami przyczynili się do naszego cierpienia. Obyśmy naśladowali przykład Chrystusa, który nauczył nas kochać i przebaczać nawet pośród najgłębszego bólu. Boże nieskończonej dobroci, daj nam wytrwałość niezbędną do dalszej walki o zdrowie nasze i tych, których kochamy. Niech nasza wiara będzie jak płomień, który nigdy nie gaśnie, oświetlający drogę uzdrowienia i odnowienia. Ojcze Niebieski, ufamy Twojej opatrzności i mądrości, które poprowadzą nas przez każdy etap procesu uzdrawiania. Dziękujmy Ci za wszystkie błogosławieństwa, które otrzymujemy, nawet w najtrudniejszych sytuacjach, bo wiemy, że jesteś Bogiem, który nas podtrzymuje i utrzymuje w Twojej wiecznej miłości. Panie, niech Twoje boskie światło oświeci nas i doprowadzi do pełni zdrowia i pomyślności. Obyśmy byli świadkami Twojej przemieniającej mocy w naszym życiu, aby Twoje imię było uwielbione we wszystkim, co robimy. Umiłowany Panie Jezu, w tym czasie zwracamy się do Ciebie z pokorą i błaganiem, wstawiając się za wszystkimi ludźmi zmagającymi się z chorobami i chorobami. Wiemy, że jesteś wielkim doktorem lekarzy, tym, który ma moc wyleczenia wszelkich chorób i przywrócenia zdrowia fizycznego i duchowego. Spójrz, Panie, na każdego człowieka cierpiącego na choroby ciała. Znamy Twoje zmagania, Twój ból fizyczny i emocjonalny. Znasz każdy szczegół ich życia i rozumiesz, jaki ciężar dźwigają. Prosimy, Jezu, abyś wyciągnął na nich swoją uzdrawiającą rękę, dotykając ich ciał swoją przywracającą łaską. Niech Twoja obecność, Chryste, będzie źródłem pocieszenia i nadziei dla tych, którzy przechodzą leczenie, operacje lub stoją w obliczu nieznanego. Wyślij swoich aniołów, aby otoczyli ich pokojem i miłością, wzmacniając ich na drodze do uzdrowienia. Oprócz uzdrowienia fizycznego, Panie, modlimy się o głębokie uzdrowienie duchowe. Niech chorzy znajdą u Ciebie nie tylko uzdrowienie ciała, ale i odnowienie duszy.
Niech doświadczą Twojej pocieszającej obecności i Twojego pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Zapraszamy, Panie, wszystkich słuchaczy do włączenia się w modlitwę w tym czasie. Stańmy przed Tobą w solidarności z cierpiącymi, wznosząc nasz głos w obronie tych, którzy potrzebują Twojej boskiej interwencji. Niech nasze modlitwy będą miłym kadzidłem przed Tobą, miłosierny Boże. Niech każde słowo tej modlitwy rozbrzmiewa echem w naszych sercach i inspiruje nas do wyciągania rąk z miłością i współczuciem do chorych. Obyśmy byli narzędziami Twojej łaski i miłości, niosąc pocieszenie i nadzieję tym, którzy najbardziej tego potrzebują. W imię Twojego umiłowanego Syna Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela i Odkupiciela, który żyje i króluje z Tobą i Duchem Świętym, jedyny Bóg przez wszystkie wieki wieków. Drogi Panie Jezu, w tym czasie modlitwy chcemy nadal wstawiać się za tymi, którzy zmagają się z chorobami i chorobami. Prosimy Cię, Panie, aby Twoja potężna, uzdrawiająca dłoń dotarła do każdego organu ciała, przynosząc przywrócenie i pełne zdrowie. Zaczynamy od modlitwy za serca tych, którzy zmagają się z problemami serca lub układu krążenia. Prosimy Cię, abyś przywrócił zdrowie ich serkom, wzmocnił ich tętnice i żyły oraz aby objawy wszelkich chorób serca ustąpiły przed Twoją uzdrawiającą mocą. Panie, prosimy Cię również o uzdrowienie płuc wszystkich, którzy borykają się z problemami układu oddechowego, czy to spowodowanymi chorobami przewlekłymi, infekcjami czy innymi schorzeniami. Niech Twoje regenerujące dłonie przynoszą ulgę przy każdym oddechu, pozwalając im oddychać swobodnie i pełnią. Modlimy się za nerki i cały układ moczowy, prosząc o uzdrowienie i powrót do zdrowia dla osób zmagających się z chorobą nerek, infekcjami dróg moczowych lub innymi powiązanymi schorzeniami. Obyś usunął wszelkie przeszkody w prawidłowej pracy nerek i przywrócił nerki do pełni zdrowia. Panie, wołamy także o Twoją Bożą interwencję w układzie pokarmowym i żołądkowo-jelitowym osób borykających się z problemami takimi jak wrzody, choroby zapalne czy zaburzenia trawienia.
Niech Twoje uzdrawiające dłonie przyniosą ulgę chorym żołądkom i jelitom, przywracając zdrowie i równowagę trawienną. Miłosierny Boże, prosimy Cię także za tych, którzy zmagają się z chorobami kości, mięśni i stawów. Niech Twoje boskie uzdrowienie dotrze do każdej części ciała, przywracając siłę i elastyczność kościom, mięśniom i stawom oraz łagodząc wszelki ból i dyskomfort, jakiego mogą doświadczać. Panie Jezu, prosimy Cię o uzdrowienie i wybawienie dla osób zmagających się z chorobami skóry, takimi jak zapalenie skóry, egzema, łuszczyca lub inne choroby skóry. Niech Twoja delikatna dłoń przywróci skórze zdrowie, łagodząc swędzenie, ból i dyskomfort, przynosząc odnowę i całkowite uzdrowienie. Ponadto, Panie, prosimy o całkowite uzdrowienie i uwolnienie od wszelkich chorób i schorzeń wpływających na zmysły, takie jak wzrok, słuch, węch, smak i dotyk. Niech Twoje boskie uzdrowienie przywróci i wzmocni każdy zmysł, pozwalając cierpiącym w pełni cieszyć się cudami stworzenia. Panie, ufamy Twojej obietnicy, że jesteś Bogiem, który uzdrawia i odnawia. Prosimy, aby Twoje ręce pełne miłości i miłosierdzia dotarły w tym czasie do każdej osoby potrzebującej uzdrowienia. Niech Twoja wola wypełni się w każdym życiu i niech Twoja chwała objawi się poprzez cuda uzdrowień, których dokonujesz pośród nas. Drodzy bracia i siostry, gdy łączymy się w modlitwie za osoby zmagające się z chorobami, ważne jest, abyśmy zastanowili się także nad naturą chorób w naszym życiu. Choroba często przypomina nam o kruchości naszych ciał i skończoności naszego istnienia na tym świecie. Może nauczyć nas lekcji pokory, zależności i współczucia, przypominając nam o naszej ciągłej potrzebie boskiej opieki i interwencji. W obliczu wyzwania, jakim jest choroba, konieczne jest uznanie znaczenia lekarzy i metod leczenia, jakie Bóg stawia na naszej drodze. Ci profesjonaliści są narzędziami łaski Bożej, wyposażonymi przez Boga w wiedzę i umiejętności, aby opiekować się chorymi i nieść ulgę cierpiącym.
Dlatego modląc się o uzdrowienie chorych, prosimy również o Boże błogosławieństwo dla lekarzy, pielęgniarek i wszystkich pracowników służby zdrowia zaangażowanych w opiekę i leczenie chorych. Niech będą wzmocnieni i natchnieni przez Ducha Świętego w każdej diagnozie, w każdym zabiegu i w każdej interakcji z pacjentami. Panie Boże, błogosław lekarzom mądrością i rozeznaniem, aby zrozumieli potrzeby każdego pacjenta i zaproponowali najlepsze możliwe leczenie. Niech kierują się Twoją kochającą ręką we wszystkich decyzjach medycznych, zawsze starając się o fizyczny i duchowy dobro osób, którymi się opiekują. Niech zabiegi medyczne będą narzędziami Twojego boskiego uzdrowienia, Panie. Pobłogosław każde lekarstwo, każdą terapię i każdą interwencję medyczną, aby przyniosły ulgę i odnowienie ciał cierpiących. Niech skutecznie zwalczają choroby i przywracają pełnię zdrowia. Ponadto prosimy Cię, Panie, o szczególne błogosławieństwo dla szpitali, przychodni i wszystkich placówek służby zdrowia. Niech będą miejscami uzdrowienia, pocieszenia i nadziei dla chorych i ich rodzin. Niech Twój Duch Święty zamieszkuje w każdym skrzydle, w każdym pokoju i na każdym korytarzu, przynosząc pocieszenie i pokój wszystkim, którzy tam są. Niech każdy pracownik służby zdrowia będzie światłem pośród ciemności choroby, odzwierciedlającym Twoją miłość i współczucie wobec cierpiących. Niech będą narzędziami pocieszenia i nadziei, przynosząc swoją uzdrawiającą obecność każdemu napotkanemu pacjentowi. Panie, ufamy Twojej opatrzności i Twojej łasce, która zawsze jest z nami, nawet w najtrudniejszych chwilach choroby. Prosimy, abyście nadal prowadzili i wspierali chorych i tych, którzy się nimi opiekują. Niech czują Twoją potężną i pocieszającą obecność na każdym etapie swojej uzdrawiającej podróży. Drodzy przyjaciele, w tym czasie wzywam nas wszystkich, abyśmy pozwolili sobie na relaks i poddanie się kochającej obecności Boga. Zamknijmy na chwilę oczy i oddychajmy głęboko, pozwalając Bożemu pokojowi napełnić nasze serca i umysły.
Panie Jezu, w tej chwili ciszy zapraszamy Twojego Ducha Świętego, aby przeniknął każdą komórkę naszego ciała. Niech Twoja potężna, uzdrawiająca obecność przepływa przez nas, przynosząc ulgę w bólu, napięciu i dyskomforcie, których możemy doświadczać. Wyobraźmy sobie teraz światło Ducha Świętego, które nas otacza, przenikając każdą część naszej istoty z boską miłością i mocą. Niech to światło świeci w każdy ciemny zakątek, rozpraszając wszelki cień strachu, zmartwień i niepokoju. Panie Jezu, Ty jesteś księciem pokoju, tym, który przynosi ukojenie burzom życia. Pozwalamy, aby Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, napełnił nasze serca, uspokoił nasze umysły i wzmocnił naszą wiarę. Panie Jezu, dziękujemy Ci, że wysłuchujesz naszych modlitw i że zawsze jesteś z nami, nawet w najtrudniejszych chwilach życia. Niech Twoja miłość nas prowadzi, Twój pokój nas wspiera, a Twoje uzdrowienie nas przywraca. W Twoje potężne imię modlimy się. Amen.